Witam, nazywam się Mroczny Luzio. Jest to gra Black Mesa, modyfikacja gry, która jest oczywiście tą samą grą co Half Life 1. Powiedzmy, że to jest to samo, praktycznie to samo. Gra posiada silnik znany wam dobrze z każdej części gry, zrobione przez Valve. No i co ja tu jeszcze mogę powiedzieć? Gram na full detalach. 1280 na 720 i to jest wysokie, zresztą pokażę. Nie, powiedzmy, nie, czekajcie. Chyba nie wszystko jest na wysokim. No specjalnie do nagrywania tutaj muszę ustawiać. Tak, to gram na full detalach, 1920 i tak dalej. Dobra. Tutaj są napisy, których niestety nie będziecie widzieć. I tak, czy powiedziałem, czy można ją pobrać? Ta gra jest za darmo do pobrania. Wystarczy mieć SDK 2007, Steama, link w opisie do pobrania i tak dalej, i tak dalej. Okej, jak widzicie, tutaj już troszeczkę sobie przeszedłem, ale tylko sprawdzić, czy gra mi działa płynnie i czy dam rady nią grać. Tak. Powiedzmy, że zapomniałem te przyszłe rozdziały i zacznij nową grę. Myślę, że to będzie seria Let's Play. Let's Play jako pierwsza. Okej, zaczynajmy. Tutaj niech się gra załaduje. Ach. Ach, nagrywam w to. Niedziela, godzina 22:27. Powiedzmy, że 22:40 skończę nagrywać. No. A jak nie, to skończę nagrywać w jakimś save poincie. No. Bam, bam, bam. To się powinno szybko załadować. O, dobra. Black Mesa. Okej. Widzicie, zaczynamy w pociągu. Tak samo jak w Half Life 1, że przejeżdżaliśmy sobie takim pociągiem malutkim i byliśmy oprowadzani po placówce.
Good morning and welcome to the Black Mesa
Może jednak są jakieś napisy, chociaż nie ma. Nie, to chyba nie. Black Mesa, co my tutaj mamy? Tutaj można Enable Always Run. Chyba, tego się nie chcę bać tutaj. Poziom trudności, gram na normalnym, żeby nie było. Powiedzmy, że napisów tutaj nie ma, chyba że zamknięte napisy, zobaczmy. Dobra.
Transit System.
Nie ma, tak czy siak nie ma.
This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel.
Mam tłumaczyć? Chyba nie.
The time is 8:47 a.m.
8:47 AM.
Current topside temperature is 93 degrees, with an estimated high of 105.
93 stopnie.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant 68 degrees at all times.
1005. Dobra, nie będę mówił. Jeśli będą, na pewno będą jakieś spadki tych FPS-ów. Ech. Grafika naprawdę pięknie wygląda. Jeśli będą jakieś ścinki, zmniejszę oczywiście. O właśnie, ładuje się. Jeśli będą jakieś ścinki, oczywiście zmniejszę jakość tekstur lub zmniejszę antyaliasing. Cokolwiek, żeby gra chodziła lepiej. Ech, uczulenie. Ładowanie, ładowanie. Chcę to zrobić szybko. Nagrać, wysłać, żeby już było w poniedziałek jakoś nad ranem. Okej, jesteśmy tutaj. Idziemy dalej. Coś. Proszę bardzo. Głośniczek niski.
This train is inbound from Level 3 dormitories to Sector C test labs and control facilities.
Dobra. Jedziemy do sektora C, test laboratorium.
If your intended destination is a security area beyond Sector C, you will need to return to the central exit hub in Area 9 and board a high security train.
Patrzcie na to. Tutaj będą małe lagi. Ale patrzcie. Grafika w tej grze jest fenomenalna. To jest taki jak Half Life 1. To jest to samo.
If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high security branch of the transit system.
Wymasterowany na full detale, pięknie zrobiony, podrasowany powiedzmy. I teraz takie pytanie. Ach, pięknie, tutaj teraz był zniesiony. Patrz, patrz na tą grafikę. Cienie wszyściuteńko na najwyższych detalach. Tak, to jest to. Stary, dobry
Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
Half-Life jedyneczka na najnowszym silniku. Pięknie, słoneczko. No tak, i teraz takie pytanie, bo bym zapomniał. Czy chcecie, abym zrobił z tego let's playa? Bo to możliwe, że się nadaje. Całkiem nieźle. Oczywiście, żebyście wiedzieli, mam także Twitcha, na którym nie robię gier, tylko pytania i odpowiedzi i takie nieoficjalne live,
Please keep your limbs inside the train at all times.
w których odpowiadam na pytania, robię różne rzeczy i tak dalej.
Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform.
Wszystko będzie w opisie podane. Mam nawet własnego Facebooka.
In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction.
Dobra, i teraz tutaj będą małe lagi.
If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first.
Pięknie, czołg. Helikopter, przepraszam.
Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
To jest AH... AH... Kurde, już zapomniałem, jak to się nazywało. 1 H... A Jezu, zapomniałem. To był taki Hunter z Grand Theft Auto. Grand Theft Auto. GTA 4. GTA Vice City, sorry. I San Andreas, no. Proszę bardzo, teraz jesteśmy tutaj. Panie, otwórz nam drzwi, bo tutaj trzeba przejechać. Dokładnie. Pięknie. W trakcie czegoś tam pożaru, proszę użyć młotka, żeby rozbić szybę. Pięknie się otwiera. Uła. Main entrance. Ach, pięknie, pięknie. Aha, żeby nie było, muzyka może być troszeczkę za głośno, więc ją przyciszę do odpowiedniego... O, to zresztą się nawet ładuje. Odpowiedniego rozmieszczenia. Cappuccino. Ktoś mi powiedział tutaj, żebym robił sobie scenariusz do takich rzeczy. No, ja to robię całkowicie na spontana, nic całkowicie nie wiem. O, proszę bardzo, mamy plusk wody, załadowało się. Możliwe, że to tylko jest tak, żeby było.
A reminder that the Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at 1900 hours in the Level 3 facility.
Object, subject, Gordon Freeman, chłop, 27 lat.
The semifinals for high security personnel will be announced in a separate secure broadcast transmission.
Nauczanie, PhD, MIT, teoretyczny, fizyka teoretyczna czy jakoś tak.
Remember, more lives than yours may depend on your fitness.
Ale lagi. O, dobra, już. Pozycja. Associate Research, coś tam, coś tam. Badaniowe. Tutaj mamy kolorystyczne, tutaj mamy niekolorystyczne i tak dalej. Ta gra jest całkiem nieźle zrobiona. Ach. Cieszę się, że jeszcze ten procesor. O, clearance. Jesteśmy na levelu trzecim.
Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team?
Zbliżamy się już do pierwszego.
Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security.
A.
Please contact Black Mesa personnel for further information.
I teraz jest to, co mnie strasznie się spodobało.
If you have an associate with a background in the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact Our civilian recruiting team.
To jest zajebiste, powiedzmy. Patrzcie! Kroczący robot. Patrzcie na te efekty, cieniowanie.
The Black Mesa facility is an equal opportunity employer.
To pięknie działa. No i troszeczkę lagi, ale dobra, da się przeżyć. Widzicie, drzwi się pięknie zamykają, cień razem z nimi. Zarąbiste. I pyk. To jest nasz ostatni widok z tym, przedostatni widok z robotem. Teraz będzie ostatni. Uch. Więc chcecie tą grę jako let's play, czy jako po prostu gameplay, w którym będę randomowo pokazywał wtedy, kiedy będę chciał, kiedy, w jakiej części gry będę nagrywał.
A reminder to all Black Mesa personnel. Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility. Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination.
O. Tutaj będą małe lagi, ale to nic.
If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately.
I jeszcze, to jest ostatni raz, kiedy... O, o, pa, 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 pa! G-Man, tak, jesteś tu! Trzeba ci zdjęcie pyknąć.
Work safe. Work smart.
Tu jesteś, no ja cię wcześniej nie widziałem.
Your future depends on it.
Ty tu coś kombinujesz. Maszyna krocząca, ale pan. Tak, tutaj nie powinieneś być na pewno. No i jesteśmy w sektorze C, tak. Dobrze pamiętacie to miejsce w Half-Life 1, kiedy wysiadaliśmy właśnie z pociągu tego przewoźnika.
Now arriving at Sector C Test Labs and Control Facility.
Widzicie, podziękowania specjalne dla Wolf Software. Okej, teraz gościu wyjdzie i nam powie. Witamy i tak dalej. Prawda. Tutaj dupkę pchamy. 37. Więc tak, wejdziemy i to będzie na koniec. No. Mam nadzieję, że naprawdę wam się spodoba. Chciałbym zrobić z tego let's playa, ale to tylko od was zależy, czy wy chcecie. Dobra, ładu, ładu, ładu. Ładu, ładu, ładu. No ładu, ładu, ładu. Gdybym miał szybszy procek, to bym sekundę to załadował. No dobra. Dobra.
Morning, Mr. Freeman.
Morning.
Looks like you're running late.
Yep. Good morning, good morning. O, jakiś ty młody.
You know, Barney's been pretty scarce around these parts.
Yeah? Nice.
Guess his bar tab must have finally caught up with him.
I hope so. Black Mesa, 3 kody.
Ty to do mnie czy koło mnie?
O, szlak byś to. Wciąż nagrywam. A dobra. Teraz wchodzimy do środka. A, żebyście nie widzieli, to jestem z kolegą połączony.
Aw, man, you cut the ponytail.
Przynajmniej to z Rafixa 125.
Sell out.
Oj. Odgłos, odgłos, odgłos. Dobra. I tutaj właśnie kończymy. Tak. To jest końcówka. Otworzy nam się i To jest w kolejnym odcinku.
Say hi to Dr. Cross for me.
Pięknie. Więc to będzie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I czy chcecie, abym prowadził tą grę jako serię Let's Play, czy jako gameplay?
Be sure to stop by the front desk.
Fuck off.
Dr. Kleiner's been looking for you.
Ble, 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 good morning. Goodbye. Ach, dobra, trzymajcie się, cześć.